Dzisiejszy egzamin jest z języka polskiego. Rozpoczyna się o 9. Będzie trwał 120 minut dla większości dzieciaków, natomiast z dysleksją, z różnymi dysfunkcjami wydłużony odpowiednio do 180 minut. Reżim sanitarny jest zachowany. W ten sposób mamy trzy klasy, więc są trzy różne wejścia. Jedną stroną szatni jedna klasa, drugą stroną szatni druga i wejściem głównym trzecia klasa. Oczywiście wchodzą w maseczkach na korytarzu, dezynfekują ręce. Klasopracownie, w których piszą, też są dostosowane, też są instrukcje, jak myć ręce, na przykład dezynfekować ręce i do momentu wejścia do sali wchodzą w maseczkach, natomiast już gdy zaczynają pracę w sali, mogą wtedy maseczki zdjąć. Jeśli ma ktoś życzenie dalej pozostawać z maseczką, może do końca pisać w maseczce. Także wszelkie te zasady bezpieczeństwa są zachowane. O, i jeszcze to, że po prostu bardzo małe ilości osób w klasie. Zachowany jest ten dystans 1,5 metra, także na 62 dzieciaków mamy 10 komisji. Przygotowania tak jak zawsze trwały i u nas w szkole tych zajęć dla uczniów klas ósmych było bardzo dużo z języka polskiego, z matematyki, z języka angielskiego. Oprócz godzin, które są z ramowego planu nauczania, dodatkowo każda klasa miała dodatkowe zajęcia rozwijające z języka polskiego, matematyki, języka angielskiego. Również z godzin dyrektorskich były przeznaczone godziny na przygotowanie do egzaminu. Również społecznie nauczyciele uczący w klasach ósmych pracowali z uczniami. Pracowali, no wrzesień, październik stacjonarnie, niestety później zdalnie, ale była możliwość konsultacji, które dzieciaki przychodziły. Nie wszystkie, ale te, które chciały, przychodziły. Były przeprowadzone 3 egzaminy próbne, żeby się wyuczyły, z całą procedurę zapoznały egzaminu. Myślę, że są przygotowani, aczkolwiek nauczanie zdalne nigdy nie zastąpi nauczania stacjonarnego.